Witam was bardzo serdecznie.
Też to włączę.
Dzisiaj zagrałem sobie w Black Opsa.
Nie, spadaj! To ja witam was bardzo serdecznie. <laughs>
Ta, fuck you. Zobaczymy, jak mi będzie...
Nie, fuck you.
Ole mi tnie.
Kurde, mam trzydzieści klatek.
A ja mam? Tak samo tej. Przy... Ej, ja nic nie zrobię chyba. Muszę sobie zmniejszyć wymagania, bo tak nie będę mógł grać. Tak mi kurde muli. O, już pierwszego...
Mm.
Już mi ktoś tam strzelił. Czekaj, trochę ściszę tą grę, może... Fraps!
Czemu ja zwykle być ostatni?
Ostatni? Wbiłeś na serwer?
Jak są...
Ło kurwa mać, nic nie zmienię. Bym musiał...
No i zmienić, to nie wyjdzie z gry.
No fucking shit, co to ma być? Może coś to da, nie wiem. Kit. O, Arek Snipey. Ghost Poland, który był dzisiaj w Grecji jeszcze.
Aha.
Ehe.
Tak, byłem o godzinie ósmej chyba, bo jeszcze o, o piątej w ogóle musiałem na autobus zapierdzielać, nie? Znaczy nie na o piątej, tylko było o siódmej, nie? Ale trzeba by się ogarnąć. Albo to było o szóstej, już nie pamiętam właściwie.
Mhm. Oglądał tego.
Ale nie spałem w ogóle.
Oglądał brązowe kobiety.
Mm, bardzo, bardzo brzydkie.
Tubelki.
Nie było tu bylek.
O, Arek, ale strzał.
Ładny, nie?
No.
Do, nawet go nagrałem. Będzie, jest, będzie dobrej jakości, nie będzie się mulił raczej.
Ej, nie tak źle wygląda to twoje ten...
Nie?
Ten emblemat, pokaż. No, nie tak źle na broni.
To jest ta czacha.
No wiem, wiem. Na, tak ogólnie jak to się patrzy na ekranie, to gorzej wygląda niż na broni.
Hmm.
Kurde, bym wyłączył sobie to pobieranie, ale...
To wyłącz je. Zatrzymaj je chociażby.
No ale nie mogę zminimalizować tego, nie?
Ale przypał, zostało mi trzydzieści sekund, a ja sobie jednego kolesia szukam.
Ej, ale ja powiedziałem do Adriana, nie?
No.
Wtedy, nie?
No kurw, ale zepsułem to.
On mi też dał w łeb, chyba, chyba w łeb, nie wiem.
Prawie, mnie prawie dał, patrz, pa jaki kamper, nie? Żal.
Ale jak się spokojnie tej... Ej, mi chyba się będzie mulić, to nie, o Jezu. Nie jest tak źle.
Dobra, ja to... Dobra, mimo, że mam nadzieję, że wam się podobało, ja podjechałem kolesia, ja was żegnam. Dokończyłem nagrywać, pa.
Pa.
Oj, od razu dwadzieścia...
Nie chcę zginąć! Nie chcę zginąć. Ja chcę jeszcze biegać.
Włącz sobie eskę, wiesz jak fajnie się...
Yeah, motherfucker. Mam kałaszka, jakiego kocham, chyba. F. No, jest kałach.
No kurde, jaki koleś.
Będzie jazda. Arek, patrz na mnie, mam kałaszka.
No widzę, mam nadzieję, że masz radość z tego powodu.
No naprawdę mam.
Ale ci muli.
Ej, emblemat mi z tej broni znikł.
Na jakiej, z jakiej broni?
No z tego kałacha tam było.
Jo, a, a był emblemat jakiś?
No biało-czerwony.
Aha, lol. Może koleś wyszedł. Nie, no bo jednego jest mniej. To może wyszedł.
Ej, widziałeś jak tego kolesia załatwiłem? Kamper jeden.
No, ale ci się muli.
Jeszcze, jeszcze na takim mulącym, nie?
No jeśli ci się muli w ogóle to czuć. A u mnie się tak nie muliło, nie?
No, nie no ogólnie też, ogólnie trochę, nie? Ale to jeszcze pobieranie, jaki mam ping?
Nie, no, troszeczkę, ale mniej, trochę mniej. Ale to się jeszcze pobiera, nie?
No i jeszcze mam, kurde, nie wiem co tam po...
Dawid, wiesz co, Dawid, wiesz co? Weź wyłącz antyaliasing, może ci to pomoże troszeczkę.
Jeszcze renderowanie muszę wyłączyć. Bo renderuję film. Jeden tam. Chodźcie psy. Ja wam pokażę koty.
Ja mam snajperkę, a będę niszczył.
No weź, no z tej strony to ja nie widziałem. No i jeszcze headshota dostałem, nie? Thank you very much. Thank you very much. Nie much, tylko much. Jak ja bym chciał kałacha.
Kurde, no koleś z tyłu był jeszcze, żal, frajer.
Zabiłem sobie tylko jednego kolesia z kałacha. Jak ja bym go chciał, jak ja go lubię. Czekaj, zobaczymy jakiegoś kolesia. O właśnie to co ten koleś. No i zabili.
A mnie zabiło tylca, ja bym zabił jednego.
Ale...
Żal.
Byś zabił swoją mamę!
Tak.
<laughs>
Ej, no weź to z takimi graj, no weź, to się nie da.
Ja bym tutaj ich cisnął, jakbym tego nie nagrywał, nie? Mi skacze od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu.
Mnie bez przerwy na trzydzieści szło, bo <laughs> wyłączyłem praktycznie antyaliasing.
Mhm. Masz tu w fiucie, nie ma co kampić, nie? Kampisz, mata. Ale go zaskoczyłem.
Daj, fiucie, chuja zaskoczyłem.
I co, jeszcze, jeszcze ich nie ma? No fucking shit!
Nie, gruby, gruby mówi, że mam za godzinę do niego wpaść i pojeździć.
Jakiś... <laughs> Ej!
<laughs> Jaki gruby.
Ej, a my Adriana nagrywamy! <laughs> Adrian, Adrian będzie też.
<laughs> Kurde, Claymore, jaki trollo.
Ej, Adrian.
Co nagrywam?
No my tutaj grę nagrywamy i ty tutaj wbijasz, nie?
<laughs>
<laughs> O! Ej, i co to, i co to prawda, że jego mama się rozbiła?
No to...
No prawda, na co?
No i co, i co Szymon mówił?
No nie wiem, kurwa, z nim nie gadałem w ogóle. Gruby mówi, tak przyjedź zaraz, ja ci nad wodę, nie?
No.
No a później kurwa dzwoni, no weź, za godzinę przyjedź.
Wy...
<laughs>
Wyjebało go, widziałeś to?
O, widziałem.
No ale żal tej, ale jak za godzinę, co oni? To jest co do nich tam chyba, jak chcesz tej się poław albo coś.
A gruby mówi, że musi jechać na pole <laughs> jeszcze.
Żal.
Że naprawdę. Nie wiem, czy oni w ogóle u niego są, nie wiem, czy mu się samemu chce jechać, czy co.
Ej, to weź zadzwoń do Szymona. No nie, no myślałem, że już poszli.
O chuj.
Fucking shit. Ale jak żyjesz? O, żyjesz.
No, troszeczkę jeszcze żyję.
Z jakim celownikiem tej?
Fajne, nie? Mi się podoba to robienie, jest wytykane po prostu.
Ty z tego w ogóle nie strzelisz tej, mogę... Zabiję...
Strzelę.
Zabiją cię.
No kurwa mać.
Po co to rzucasz? Już wiedzą, gdzie jesteś.
Tak wiedzieli. No jeden impostor wiedział, ale to i tak nie miałem.
No ale... Ale żeś zjebał cioru.
No co ty nie powiesz? A ty ciekawe co ty byś zrobił, jak nawet nie wiesz skąd strzelali, pozdro.
Ja bym spierdalał w prawo, a nie do okna i jeszcze tam nie wskoczyłem.
A z drugiej strony mogę nawet sprawdzić celownikiem, gdzie on był, ale...
Po pierwsze bym wziął lepszą broń.
No jest wydygana ta moja.
Lepszą broń, czyli bym wziął broń drugą. Rozumiesz?
Pistolet. <laughs>
Ale koleś to styrał, nie? I cztery rundy już przegrane.
No z... No ale on to zdupił w ogóle, pa. Ale dupa Jasia, kurde. Szkoda gadać.
Gramy jeszcze jedną? Nie.
Ja zobaczę jak się moje nagrało.
Żegnamy was.
Ja idę zobaczyć jak się moje nagrało.
Na razie.